Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek. Przed wami speed build, ale też nie do końca taki klasyczny speed build, ponieważ historia tego budynku jest całkiem, jakby to powiedzieć, nie prosta, ale właśnie dziwna. W sensie robiliśmy live'a i to był live, na którym właściwie sama nie wiedziałam, co bym chciała do końca robić, ale wiedziałam, że chcę zrobić, bo mi się nudziło. Także bardzo fajna, pokrętna logika. Natomiast stwierdziliśmy, że fajnie byłoby zbudować dom i ja sobie wymyśliłam, że chcę wybudować kompaktowy dom. Widzowie podczas tego live'a stwierdzili, że oni chcą, żebym <laughs> wybudowała malutki, ten taki najmniejszy na 32 kratki. No to pomyślałam sobie, że skoro tak wszyscy chcą na 32 kratki, no to ja taki domek właśnie zbuduję. Ale słuchajcie, no w trakcie budowania tego domu dostawałam bardzo dużo wiadomości dotyczących tego, czy ja ten dom udostępnię w sensie z linkiem. No ja powiedziałam, że ten dom na pewno się pojawi w galerii jako po prostu udostępniony budynek, ale gorzej było z kwestią linku, ponieważ żeby gdzieś ten link umieścić, no to wypadałoby mieć jakieś nagranie, żeby tam w jakimś przypiętym komentarzu albo w opisie link udostępnić. No i doszliśmy do wniosku, że chyba najlepszym sposobem będzie to, że ja już ten dom sobie sama prywatnie dokończę i potem go właśnie Wam opublikuję w ramach tego speedbuilda. Natomiast nie jest tak, że ja odchodzę od formy, która mi się teraz bardzo spodobała, czyli takiej formy, gdzie dokładnie Wam omawiam i mówię o szczegółach budynku, gdyż ponieważ na koniec tego przyspieszenia dostaniecie fragment taki już w zwolnionym tempie, gdzie po prostu Wam pokażę i opowiem jakieś rzeczy dotyczące tego domu, plus gdzieś, tylko właśnie nie wiem gdzie, planuję Wam wrzucić jeszcze nagranie, gdzie Simka się porusza po tym domu, ponieważ z doświadczenia wiem, że kiedy buduje się kompaktowe wnętrza, bardzo dużo osób też nie do końca wie, jak działa poruszanie się w The Sims, ile potrzeba przestrzeni na to, żeby Sim gdzieś tam przeszedł. I bardzo często pojawiają się potem wiadomości, że na przykład coś jest niefunkcjonalne, a coś na pewno jest niefunkcjonalne i żeby po prostu tego uniknąć, żebyście wszystko widzieli dokładnie, nagrałam też właśnie taki fragment, gdzie wysłałam Simkę, żeby użytkowała te rzeczy znajdujące się w domu. W sensie, wiecie, bo to chodzi o to po prostu, że The Sims nigdy nie było zbyt inteligentną grą pod tym względem. I starzy gracze w szczególności są przyzwyczajeni do tego, że na przykład w The Sims 1 wystarczyło, że przed Simem cokolwiek, jakiś mały obiekt stał i Simowie już nie mogli przejść i byli zablokowani. W The Sims 2 na pewno też trzeba było mieć z każdej strony kratkę odstępu, żeby Simowie mogli się poruszać po domu. Jeżeli chodzi o The Sims 3, tutaj nie mam pewności, czy kratka, czy już wchodziła o pół kratki, żeby Sim korzystał z obiektu.
Ale stuprocentowo jest tak, że w The Sims 4 wystarczy, że pół kratki jest i jak jest pół kratki, to już Sims spokojnie z danego obiektu skorzysta. I to jest super fajne, że poruszono tę kwestię, w sensie, że jakby to rozwinięto, bo można bardziej tych rzeczy tam napchać i Simowie faktycznie dalej użytkują to i to jest bardziej takie realistyczne. Nasze ulubione słowo na kanale. <laughs> Także powiem Wam, że właściwie w niektórych wypadkach sama byłam trochę zdziwiona, bo nie do końca byłam pewna tej kuchni, no ale okazało się, że wszystko jest spoko i jest ok. Słuchajcie, jeżeli chodzi o obiekty, które wykorzystywałam, ja ten dom budowałam z myślą, że chcę wykorzystać pełną kolekcję, którą posiadam, czyli przestać się zastanawiać nad tym, co jest z jakiego rozszerzenia. I wiem, że tutaj się pojawi mnóstwo głosów, Scarlett, zbuduj dom z podstawy. Ale słuchajcie, właśnie ja na kanale ostatnio zaczęłam bardziej o to dbać, zaczęłam tworzyć też budynki z ograniczonymi dodatkami. Więc na przykład mamy podstawę, 4 pory roku, ostatnio było psy i koty, Strangerville i chyba dwa jakieś akcesoria najnowsze. I takie budynki dalej się oczywiście będą pojawiać przy przerabianiu domów, też dalej będę na przykład jakieś określone pakiety wykorzystywać, ale tutaj chciałam po prostu pofolgować swojej wyobraźni i chciałam stworzyć też coś dla osób, które rozszerzenia w większości mają, albo po prostu nawet jak jakiegoś nie mają, to najczęściej jest tak, że jeżeli chodzi o jakieś dziwne rozszerzenie typu, nie wiem, mój pierwszy zwierzak, czy nie wiem, co tam jest takiego dziwnego jeszcze, no w każdym razie z tych takich mniej kupowanych, chociaż ponoć one były dobrze kupowane, ale mało znam osób, które <laughs> faktycznie posiada mój pierwszy zwierzak, to najczęściej to są jakieś kwiatki czy inna duperelka, więc to nie jest takie istotne, bo pamiętajcie o tym, że jeżeli pobieracie takie domy, to nawet jeżeli nie macie danego dodatku, czy akcesoria, czy pakietu, to wtedy one, te rzeczy znikają, ale dom dalej możecie pobrać, albo są wymieniane na obiekty, które są z podobnej kategorii. Także tutaj nie ma problemu. O tę ścieżkę się będziecie pytać, ja mówiłam chyba na przedstawieniu tego domu, że to jest wszystko z debuga, a jak odblokować debuga, to wszystko macie w opisie, bo pamiętajcie proszę o tym. Pytań naprawdę jest bardzo dużo, więc tylko przypominam, że przy każdym, absolutnie każdym buildzie, budowie na moim kanale znajdziecie w opisie podlinkowane poradniki, które stworzyłam dla Was właśnie dotyczące jakichś, tak jak tutaj, ukrytych obiektów, jak je odblokować, samej budowy domu, budowy dachów, chociaż ten poradnik o budowie domów myślę odświeżyć, ponieważ on już ma z 5 lat i Wiem, że jakościowo się go ciężko słucha, więc myślę, że może warto byłoby zrobić taką nowszą wersję. Kiedyś też robiłam ankiety, dużo ankiet i za każdym razem twierdziliście, że chcielibyście, żebym po prostu odświeżyła ten poradnik, więc myślę, że to może mieć sens. A poza tym też od momentu publikacji tamtego filmu do gry doszło tyle aktualizacji, że w niektórych momentach ten poradnik już się zdezaktualizował i nie do końca jest taki idealny i taki, jak powinien być. Kochani moi, słońca moje cudowne, dom będzie udostępniony, ale będzie mi bardzo miło, jeżeli wybijecie tutaj 1000 łapek dla niego. I ja wiem, że to jest denerwujące i upierdliwe takie coś. Ja się nie dziwię, bo mi też jest takie dziwne to. Ale wiecie, jak to działa na YouTube, nie? Że łapki to są dosyć istotną kwestią, w sensie reakcje, łapki, komentarze. To pomaga po prostu, że film dociera do większego grona odbiorców, większość osób może go zobaczyć, wiecie, no rozwój i te sprawy, a każdy człowiek się chce rozwijać w tym, co tworzy, więc jeżeli podobają Wam się moje rzeczy i uważacie, że to faktycznie zasługuje na to, żeby ktoś jeszcze może trafił i ktoś jeszcze mógł wprowadzić tam swojego sima, to pamiętajcie, żeby właśnie takie coś zostawić, a myślę, że 1000 łapek to nie jest tak dużo, a poza tym ja wiem, że ten dom może nie wygląda, ale to był delikatny pożeracz czasu. Trochę tutaj siedziałam, bo ostatnio mam straszną fazę na to, żeby te domy robić w miarę takie realistyczne, ale bardzo lubię robić takie cukierkowe rzeczy teraz i takie domowe właśnie, nie wiem skąd mi się to wzięło. Bardzo to lubię i tak jak kiedyś na moim kanale pełno było Scarlett Style'a, tam wy to tak nazwaliście ten mój styl budowy i innych takich jakichś rzeczy, tak teraz wydaje mi się, że moje budynki mocno się zmieniły, ale raczej nie uważam tego za coś złego, a bardziej powiedziałabym, że zaliczyłam jakiś duży progres budowlany. No i zawsze mi zależy na tym, żeby te domy faktycznie spełniały w jakiś tam sposób wasze wymagania, ponieważ ja czytam komentarze, czytam te wszystkie wiadomości, które do mnie piszecie odnośnie budowy. No nie ukrywam, że większość raczej to są wiadomości typu, nie wiem, zbuduj coś z podstawy i psów i kotów. A ja mam taki budynek, właśnie niedawno budowałam i uważam, że jest przefajny, więc długo jeszcze tego dodatku nie będę dotykać, bo tamten dom spełnia naprawdę wszystkie wymagania pod tym względem. No i też ostatnio też był dom z psami i kotami 4 porami roku większy, więc wiecie, to jest już tak owałkowany dodatek, więc nie sądzę, że w najbliższej przyszłości coś takiego znajdziemy. Często też pytacie o wyspiarskie życie, a miałam całą serię dotyczącą wyspiarskiego życia i przerabiania budynków. Macie tam spa, macie restaurację, macie dom w wersji parterowej, dom w wersji piętrowej, więc też polecam bardzo serdecznie te budynki. Nawet jest bardziej taki nowoczesny domek też w Sulani budowany ostatnio, więc tylko mało sulański.
Więc to też ostatnio było wałkowane. Do czego zmierzam? Do tego, że staram się wychodzić do Was i spełniać te Wasze propozycje, ale Wy też pamiętajcie o tym, że zanim coś mi zaproponujecie, to żebyście spojrzeli na moją playlistę z budowlami. Jest jedna playlista z budowlami i jedna z renowacjami i tam znajdziecie rzeczy, które budowałam, żeby po prostu nie powtarzać tego samego cały czas, cały czas, cały czas. Bo ja na przykład myślę, że warto byłoby teraz skupić się na domku zrobionym z podstawy i z gwiazdy. Nie wiem, jak się ten dodatek nazywa. Właściwie cały czas mam gwiazda, bo w The Sims 1 była gwiazda, ale nie wiem, jak się to nazywa w czwórce. I z któregoś jeszcze spotkajmy się też robiłam. Witaj w pracy, średnio mi się widzi, bo tam obiektów za bardzo nie lubię. Więc nie ukrywam, śnieżna eskapada. Bardzo chcielibyście śnieżną eskapadę. Natomiast ja się nie czuję dobrze w takich azjatyckich budowlach, dlatego tego nie ma. Ale jeżeli kiedyś mnie najdzie wena i poczuję siłę, to spróbuję coś dla Was zrobić. Ale nie ukrywam, że nie jest to strefa mojego komfortu, więc nie chcę Wam obiecywać, że coś ze śnieżnej eskapady takiego właśnie azjatyckiego będę budować. Ale postaram się. Postaram się. Omawiamy dom. Kochani, moi, mili, cudowni. Ja myślę, że takie omawianie domu jest lepsze niż sam speed build, więc na pewno z tego nie zrezygnuję. Zważywszy, kiedy jeszcze ten budynek był budowany w większości praktycznie na live'ie ta bryła, no to nie jest jakaś skomplikowana bryła, ja ją potem jeszcze podmieniłam, bo wiadomo, że na świeżo to człowiek też inaczej podchodzi i poza tym jak już mam cały ukształtowany budynek, to już też inaczej to wszystko wygląda. Natomiast chciałam Wam opowiedzieć kilka rzeczy. To okno znienawidzone, gdzie w komentarzach większość pisała, że jest paskudne, obrzydliwe, fuj, zostało. Do niego dobrałam też daszek, który pasuje. Ja uważam, że to okno jest piękne i chciałam bardzo, żeby ono było. Na pewno będziecie pytać o te kamienie. Te kamienie są z debuga. Debug to są ukryte obiekty, które odblokowuje się za pomocą kodów. Jeżeli nie wiecie, jak się takie rzeczy odblokowuje, te kamyczki też są z debuga. To jest patent Kate Emerald na kamyczki. Jeżeli nie wiecie, jak się takie rzeczy odblokowuje, to pamiętajcie, że w opisie każdej, absolutnie każdej budowy macie podlinkowane moje poradniki dotyczące tego, jak budować domy, jak robić dachy i skróty klawiszowe i właśnie między innymi są rzeczy związane z tym, gdzie pokazuję dokładnie, jak odblokować ukryte obiekty, bo to wszystkie rzeczy są z gry, tylko trzeba odpowiednie kody w odpowiedniej kolejności wpisać. Wszystko tam macie dokładnie pokazane, więc jeżeli nie wiecie, to tam po prostu wbijajcie. Co więcej, ogródek jest taki <laughs> uroczy. Bardzo chciałam, żeby to był taki uroczy domek, kwiecisty domek. Ja już kiedyś budowałam coś podobnego i chyba on jest nawet opublikowany dla Was w mojej galerii. I zaraz Wam pokażę, który to jest. Tylko to już było jakiś czas temu, a ja mam takie nawroty i miłości właśnie do takich kolorów. Ogólnie ten budynek też kocham, to wiecie, on też jest taki kolorowy bardzo, więc polecam, bo ten budynek też był super. Natomiast takim kolorowym domkiem, który ja mam na myśli, jest ten. Ten jest bardzo podobny, też ma taki ogródek z tyłu, więc jeżeli Wam się podoba ten, a chcecie coś większego, to możecie sobie ten wziąć, a ten jest taki bardziej babciny. No, ale przechodząc do sedna, no kwiatki, rośliny, niestety pełna kolekcja, no ale takie budynki też się znaleźć muszą. I lecimy sobie do wnętrza. Od razu wszystkim osobom, które będą chciały napisać, że ten dom jest niefunkcjonalny, odpowiadam, że funkcjonalny jest, bo jeszcze nie wiem w którym momencie, ale nagrałam Wam specjalnie simkę, która tutaj się po tym domu porusza, gdzie myje ręce, gotuje, wyciąga rzeczy z lodówki. Pamiętajcie, że do gotowania wystarczy, że mamy taki blat narożny, nie musimy mieć takiego normalnego. Dodatkowo rozwija to łóżko i spokojnie może się na tym łóżku położyć, korzysta z komputera, przynajmniej siada tam. Nie wiem jak z pralką, no ale pralka tutaj nie widzę żadnej możliwości, żeby się jej nie udało zrobić prania. I łazienkę też pokazuję, że <clears throat> mamy funkcjonalną. Także tak się prezentuje ten dom. Jest bardzo kolorowy, bardzo, naprawdę bardzo mi zależało na tym, żeby był taki kolorowy, bo brakowało mi czegoś takiego. Starałam się trochę to dopieścić, w sensie wiecie, żeby tutaj jakieś obiekty dać, żeby to zrobić bardziej realnym, że na przykład, nie wiem, mamy tutaj jakąś komodę, że gdzieś, nie wiem, tutaj może buty nawet <laughs> można byłoby trzymać, gdzie komputer, jakieś wieszaki na ubrania i akcesoria, takie wiecie, żeby wszędzie gdzieś było miejsce na jakiś szpargał domowy, więc jest pralka. No myślę, że wygląda całkiem fajnie i ja bym powiedziała, że to jest dom dla raczej kobiety, ale myślę, że jakiś mężczyzna ciekawy, lubiący właśnie kolory też spokojnie mógłby tu zamieszkać. No i raczej jeden sim bądź ewentualnie dwójka, taki, nie wiem, domek dla studenta może nawet, w sensie nie jest to jakieś nowoczesne czy coś, ale wiecie, taki maxi smacz kolorowy sim na pewno czułby się w tym budynku naprawdę świetnie. Nie chcę przedłużać, nie chcę Wam tutaj godziny opowiadać na temat tego wszystkiego, bo ta bryła jest tak prosta, że nawet nie ma co. Dom oczywiście będzie dla Was udostępniony, ale będzie mi bardzo miło, jeżeli wbijecie jakieś 1000 łapek do tego filmu, bo troszkę mimo wszystko nad nim siedziałam, żeby był bardziej detaliczny i no i miło by było. Link też będzie do pobrania dla osób bez galerii i właściwie to Chyba tyle, co chciałam powiedzieć. Także kochani, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Facebook, Instagram jak zawsze dla Was w opisie, jeżeli chcecie więcej filmów, więcej materiałów i w ogóle to pamiętajcie o aktywności, komentowaniu, ponieważ ja patrzę na to, co oglądacie, co się Wam podoba. W ogóle jeszcze nad tym jeziorem to przepięknie. Patrzę na to, co oglądacie, jak Wam się dana seria podoba i po prostu jeżeli widzę, że jest jakieś zaangażowanie przy jakiejś konkretnej, to staram się, żeby jednak tego było więcej. Dlatego na przykład od tego roku mamy dużo więcej budowy na kanale, nie wiem, czy zauważyliście, bo zauważyłam, że właśnie ta budowa najbardziej Was interesuje, a i jest bardzo miło, bo ja uwielbiam budować. Boże, jak ja się rozgaduję. No, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!